Siemanko koledzy, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj nagram coś z targu. I jak będzie ładnych gołąbków trochę, to muszę dokupić do pary, bo tragedia jest, zbyt dużo samców, mało samic i jeden samiec rozwala parę i tak w kółko. Także muszę dokupić do pary, więc jak coś będzie ciekawego, to nagram wam. Także no, do zaraz. Dzień dobry, sztuka po ile u pana te pocztowe, kolorowe?
Które? O których myślisz?
No, tak wszystkie pytam. Tak ciekawe.
Tak wszystkie to po 15.
Dobra, a ten pawik to pawik, tak? To ten czarny.
To nie jest pawik.
Ile on?
3,5 dychy.
Dobra, dziękuję. Sztuka po ile u pana, to pańskie gołąbki? Ile sztuka pocztowe?
Nie wiem, nie orientowałem się. Po dwie dychy.
A ta kurka?
To jest kogut.
A, kogut. <laughs>
5 dych.
Ładny.
Mam dwóch, a jedna kurka została, to zaczynają wojować.
No tak. Dobra, jestem koledzy, dotarłem właśnie na działkę. I zaraz pogadamy dalej, co tam słychać u mnie, u gołąbków. Jak widzicie, to już na wstępie. Dziadek zamontował w końcu ten pręt taki. O, tędy sobie wchodzą, ale już nie wyjdą, wiecie, o co chodzi. To jest sorki za moje zdyszenie, ale... O kurde, dzisiaj taki zabiegany dzień, mam wszystko w biegu, szybko. No do głębi nie będę właził tam całkiem, tylko tak z grubsza nic się nie zmieniło, tylko no ten młody wychodzi, nakrapiany na pleckach, ładny. Tam drugi zwykły, jasny wychodzi. O, tutaj widać. Tak to wygląda, zaraz tutaj chyba jajeczka jeszcze zamojskich są. No. Miałem kupić ten do pary coś. Ale gówno mieli tam same koki jakieś i kupiłem młode. U mnie w tym roku ciężko z młodymi, to... Jakaś skrupka, czekajcie. Zaraz wam pokażę, co tam zakupiłem. Za 3 dychy. Młodziaczki. O, widzicie. Jeden taki nakrapiany, jasny. O, takie coś. Młode to. Pomyślałem, że nie będę brał, ale tak, już później sobie pomyślałem, co tam 3 dychy. Niech siedzi. Drugi jasny taki. Też nakrapiany. O, patrzcie, dwa jaśniaczki. Takie nakrapiane. Dwa brzdące małe. No i jeszcze dwa murzyny kupiłem. Młode. O.
Takie z koronką. Młodziaczek. Jeden. I zaraz pokażę wam drugiego. Fajne gołąbki, no. Wiecie, trochę się przestawiam teraz tych zamojskich na takie bardziej inne, lotne. Takie, co potem pod Warszawą ludzie trzymają. Wiecie, no. Drugi taki też, chciałem powiedzieć zamojski. Murzynek taki. Koroniaty, ale taki słabszy trochę niż tamten. O, teraz mi pójdzie jeszcze. No niech siedzi, zobaczymy, co to będzie, bo u mnie z młodymi lipa w tym roku. Takie cztery młode się trochę statku odmłodzi. Niech siedzi tam, o co tam. Także no u mnie w sumie tyle. Gołąbki na szczęście nauczyły się włazić już tędy, bo o, jak tylko wszedłem, było otwarte, jak mogli się zauważyć, bo wczoraj właśnie zostało trochę tych dinozaurów na zewnątrz. I już powłaziły, nauczyły się. Także ja tam się mega cieszę, zajebiście. No, tutaj widzicie, mamusia siedzi z młodym. Tam mi się nowa para zrobiła takich Arabów. Budapeszt z takim kokiem. Niech będzie, już tutaj na gniazdo buduje, widzicie, pocztowy. I tak to wygląda, no jeszcze raz wam pokażę te młodziaczki. Muszę zaraz lecieć, kurde, wszystko w biegu dzisiaj. Jeszcze później może trochę poganiam. To zobaczymy, jak to chodzi. To młode puszczę chyba od razu, tam bez trzymania. To młode to tam... Wiecie, to młody to młody. Zobaczy tylko okolice i najwyżej będzie się gdzieś błąkał. Ja to kupiłem tak na próbę, wiecie, o tam. Niech siedzi. Dobra. No to by było na tyle, koledzy, trzymajcie się. Krótkie odcinki póki co robię, wiem. Ale niedługo będą jakieś loty, jak będą wakacje, to będziemy na ostro z nimi lecieć. Codziennie prawie będę lotował. Co zostanie, to zostanie. Spędziłem gołąbki, chodzą. To nowe też z nimi poszły. Zaraz zobaczymy, co będzie. Już się dają lenistwa śmierdzące. Trochę tam pochodziły. Nie wszystkie jeszcze latają. Murzynek został. Wleciał z moimi. Siedzi na dachu, zobaczymy, co będzie. Raczej już zostanie. Drugi jeszcze gdzieś chodzi chyba. Ten siedzi na daszku. O, patrzcie. O. Tak raczej zostanie.
Ładny gołąbek. Teraz po jedzeniu, po lataniu trochę jedzonka dostały. Murzynek siedzi sobie tam. A tu chyba to on, no. Zaraz może zleci. No, sobie jedzą tu. Wiadomo, jest z ostatniej chwili. Murzynek wylądował właśnie. Teraz czas na sprzątanko, koledzy, troszeczkę. Idę z szpachelką już z półeczek sprzątam. Patrzcie, młody jaśniaczek. Fajny. Drugi brzdąc tutaj. No jedziemy z tym sprzątaniem, bo brudno. Także tak to teraz wygląda. Teraz troszkę właśnie sprzątamy. Tu na jajeczkach siedzi pocztowa. I to sprzątniemy. I później będzie nawóz. Także nic się nie marnuje. <laughs> Dobra, sprzątam dalej. I po sprzątanku tak to się prezentuje, koledzy, po sprzątanku. O, czyściutko. Te nowe młodziki siedzą. Tam drugi. No. Tutaj czyściutko wszędzie na siodełkach też. O. Także fajnie, już ładnie to wszystko wygląda. Gołąbki sobie dziś. No tutaj trochę siedzi ich. No. Dobra, będę chyba kończył odcinek, koledzy, taki dłuższy dzisiaj, ciekawszy chyba troszkę. Dobra. To było na tyle. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć.